Cześć, witajcie. Ja jestem Dariusz, a to jest kanał o fantastyce. I porozmawiamy dzisiaj o wielkim autorze, wielkim pisarzu, który swoją twórczością wyznaczył nowe trendy w fantastyce. Jest to autor ciągle piszący.
Moorcock!
No tak, no to inaczej. Porozmawiamy o pisarzu, który jak mało kto jest współczesnym twórcą, jaki potrafi tworzyć wielkie, żyjące światy, złożone fabuły z pełnokrwistymi bohaterami.
Martin!
No tak, um, więc może inaczej. Porozmawiamy o Brandonie Sandersonie i jego twórczości, ale porozmawiamy tylko troszkę, gdyż moja znajomość tematu też może być określona jako troszkę. Znam wykłady Brandona Sandersona odnośnie y, pisarstwa y, i znam Drogę Królów, pierwszą część Archiwum Burzowego Światła. Ale jest to droga, której tak naprawdę nie dokończyłem. W związku z tym nie jestem w stanie wypowiadać się <clears throat> o całości twórczości autora, jednoznacznie go jakoś mocno oceniać, czy nawet bawić się w recenzję. Nic takiego nie zrobię, ponieważ moja znajomość jest zbyt fragmentaryczna. Zatem to, o czym mówię, to absolutnie nie jest recenzja. Chcę się raczej podzielić tym, dlaczego. Dlaczego tak wyszło, że nie zostałem czytelnikiem Brandona Sandersona. Zaznaczam też, że nie mam zamiaru być tutaj uszczypliwy, nie mam zamiaru bawić się w jakiś specjalny hejt. Sanderson nie jest gościem, do którego czuję nienawiść, ja chcę go zniszczyć, chcę się wyżyć, a jego twórczość zgnoić. Nic z tych rzeczy. Po prostu było mi nie po drodze z tą książką i ponieważ jest tyle przytłaczająco pozytywnych opinii na jakimś tam lubimy czytać, no to większość to dziesięć na dziesięć, arcydzieło, cudowne i te opinie negatywne są w mniejszości. Moja opinia, choć raczej negatywna, nie jest taka skrajna, że to w ogóle gówno, nic większego gówna nie widziałem, no ale staram się, żeby ten głos rozsądnej krytyki był jednak obecny. Przy czym mówiąc słowa krytyki, bardziej tutaj, przynajmniej w moim wypadku, chodzi raczej o preferencje, o gust, niż jakieś typowe punktowanie, nie, to jest błąd, to jest źle. Bardziej jest to po prostu kwestia gustu, że dostałem książkę zupełnie inną niż to, co ja szukam w fantastyce, niż to, co preferuję.
Zacznijmy może od tego, że yy, znałem wykłady Sandersona, nim przeczytałem cokolwiek z jego twórczości. Yy, zabierałem się ogólnie za Sandersona, ponieważ słyszałem wiele wspaniałych yy, opinii. Yy, zabrałem się za słuchanie najpierw wykładów i chociaż śledziłem je z wielkim zaciekawieniem i coś z tego wyniosłem, to jednak już zrozumiałem, że Sanderson idzie trochę w inną stronę w myśleniu ogólnie o fantastyce, w rozkładaniu akcentów, niż to, co ja preferuję, niż to, co ja lubię jako odbiorca, jak również to, co ja gdzieś tam sobie sam piszę. To nie jest to. Sanderson podchodzi do tego bardzo technicznie, mechanicznie i w porządku, jeżeli ktoś lubi takie podejście, ale ja się z tym, ja się z tym kompletnie nie czuję, to jest mi bardzo nie po drodze, ponieważ ja lubię patrzeć na pisarzy jako na artystów i rzemieślników. I zdaję sobie sprawę, że pisanie książki to jest cholernie rzemieślnicza robota. To jest stukanie literek, gdzie niekoniecznie możemy mówić o cudownej wenie, oświeceniu i prowadzeniu, że ja teraz piszę, mam, mam taki kierunek, że jadę przed siebie prosto i nic mnie nie zatrzymuje. Często to jest po prostu żmudna robota i wiem, bo swoje tam rzeczy nie tylko pisałem, ale dokończyłem, więc, <laughs> więc jest jakiś sukces. Natomiast, natomiast wierzę też w pewną iskierkę. Wiem, że inaczej się pisze, kiedy się to robi właśnie mechanicznie, kiedy się kalkuluje. Okej, więc tyle mam stron na przedstawienie bohatera, to powinno wystarczyć. Wiecie, jakieś, jakieś wzory mówiące, jak ma wyglądać opowieść, to jest dla mnie absolutnie krok za daleko. I, i lubię starych autorów z początku rozwoju gatunku fantastyki, którzy mieli gdzieś jakiekolwiek zasady, pisali na czuja i to działało. I czytając na przykład Roberta E. Howarda, ja widzę, jak pisze w sposób, który no, nie odnosi się do obecnych zasad, ale jednocześnie to działa. Jest na tyle wprawnym pisarzem, w tym wypadku artystą, że potrafi wykreować wizję, klimat i to się czuje. I nawet jeżeli pewne rzeczy są skrótowo rozwiązane, przeskoczone, no to, to i tak całościowo się spaja. Po prostu artysta potrafi zrobić takie rzeczy, które u rzemieślnika byłyby niedopuszczalne, a jednocześnie u tego artysty to działa.
Sanderson jest jednak typowym rzemieślnikiem. Dobrym, ale jednak rzemieślnikiem. Do tego dochodzi jeszcze problem z mitologizowaniem autora. I to jest niestety częste i dotyczy wielu różnych autorów. Myślę, że najbardziej drażniące jest to w przypadku Tolkiena. Gościa, którego lubię, lubię Tolkiena, lubię jego twórczość, ale nie lubię przesadnego mitologizowania, takiego e, pustego idealizowania. O, niesamowity, bo w tym takim fandomowym waflowaniu się, jaki on jest cudowny, nie chodzi o chwalenie autora, a raczej robienie dobrze samemu sobie, że mój guru jest najlepszy, zatem ja jestem świetny, bo mój guru jest najlepszy. I tak, to jest bardzo silne w przypadku Tolkiena, myślę, że to widać. Czytałem też ostatnio eseje o Robercie E. Howardzie, którego bardzo lubię, ale pomimo całego jego wkładu w gatunek, wstawianie pewnych fundamentów, to nie jestem zdania, by posuwać się tak daleko i wystawiać komuś, wiecie, absolutne pomniki. I niestety ten, ten tor myślenia pojawia się również w przypadku Sandersona, gdzie ludzie mają go za nowe nadejście nowej ery, Tolkien odrodzony i tak dalej. I, i to jest dla mnie zbyt takie zero-jedynkowe. Jest wielu autorów, których lubię, ale nie będę im dopisywał większej wielkości niż tą, którą mają. A Sanderson jeszcze, jeszcze go historia oceni, chociaż podejrzewam, że oceni go pozytywnie, ponieważ już przecież w tym momencie ma niesamowitą rzeszę czytelników, fanów na całym świecie i w pewnej kategorii zdecydowanie jest fenomenem. Natomiast szczerze, w historii rozrywki mieliśmy różne fenomeny i nie zawsze idą one w parze z poziomem twórczości. Przy czym to, co mówię, to nie jest przytyk do Sandersona, bo jak mówię, nie znam całej jego twórczości. Rzuciłem do tego tak w eter jako, jako rodzaj niepewności, jako znak zapytania. Nie wiem, jak będzie, ale byłbym ostrożny z takim mitologizowaniem kogokolwiek tak szybko już teraz, bo ja na przykład jestem sceptyczny nawet do tak uznanych nazwisk jak Tolkien czy Howard. Byli świetni, stworzyli fundamenty pod gatunki fantasy, ale jednocześnie to ciągle ludzie, ciągle pisarze mieli swoje lepsze i gorsze momenty i nie sądzę, aby w przypadku współczesnych twórców było inaczej.
Zabierając się za Drogę Królów miałem pewne obawy. Zaznaczam też, że ja to czytałem rok temu, więc moja pamięć do nazw czy konkretów troszeczkę uleciała. I tak, zabierałem się dwukrotnie. Najpierw przeczytałem samiuteńki początek, sam prolog. Okej. Okay. Ale jakoś nie pociągnęło mnie, to zostawiłem i za jakiś czas wróciłem. Musiałem sobie ten oczywiście krótki prolog przeczytać od nowa. Było, było w porządku. No i potem zaczynamy. I cóż, pierwsza scena z zabójstwem króla bardzo mi zgrzytała, gdyż już tutaj yy, pojawiło się to, co następnie w książce tylko obserwowałem dalej, czyli Sanderson moim zdaniem nie radzi sobie z opisywaniem akcji. Albo może nie tyle z opisywaniem akcji, co z opisem, z opisem walk. Walki i później tam polowanie było opisane na potwora, kompletnie to do mnie nie przemawiało. Ludzie mówią, że są dłużyzny, jest dużo nudnych fragmentów. Tak, ja też się nudziłem, tak, uważam, że książka jest za długa, rozwleczona, ale te nudne rzeczy i tak były dla mnie ciekawsze niż sceny walk, które uważam, że nie pykały, nie działały, ja tego nie widziałem. A nieraz twórca potrafi pisać w taki sposób, że dana scena manifestuje mi się w wyobraźni, ja ją czuję. Do tego, do tego magia, jeju, przyciąganie się jakieś magiczne do ścian, bieganie. Ale spodziewałem się właśnie, że Sanderson pójdzie w tego typu magię, która, która w zasadzie nie jest magią, jest um, zbyt twarda i jeśli chodzi o zwykły gust, o mój typ, to jest to absolutne zaprzeczenie tego, co ja lubię w magii, w fantasy. Jest to wręcz odarcie magii z jej magii, z jej czaru. Ale dobra, no preferencje, może komuś akurat się y, podobało. Myślałem może, że chociaż język będzie dobry. Ja nie wiem, czy to jest kwestia tłumaczenia, czy samego stylu Sandersona, ale ja sobie nawet nie przeczytam tego, bo to byłoby wredne, ale w pewnym momencie zacząłem sobie wypisywać takie zdania kwiatki. Pamiętam, takie utkwiło mi takie jedno właśnie gdzieś z początku, że wiecie, cytuję z głowy, więc to nie jest dosłowne, ale że w miarę jak gasły światła, czy tam pochodnie, to robiło się coraz ciemniej. <laughs> Wiecie, ja autentycznie się roześmiałem, jak to czytałem. No, no, no tak, w miarę jak słońce zachodziło, robiło się coraz ciemniej. No, no, logic. No, tak samo można powiedzieć. Jest, jest w tym coś takiego absolutnie zabawnego. No, skoro gasły światła, to robiło się coraz ciemniej, ale to jest taka oczywista oczywistość, że umiejscowienie takiego zdania było dla mnie zbyt łopatologiczne. Ale to, co najbardziej mnie jakby zniechęciło w pewnym momencie do czytania, to to, że to jest młodzieżówka.
To nie jest powieść, którą bym określił jako y, jesteś dorosłym czytelnikiem fantastyki i chcesz sobie przeczytać właśnie jakąś, jakąś fajną, złożoną książkę z oryginalnym, fajnym światem. O świecie za chwilkę porozmawiamy. Y, I mam ochotę na taką w miarę dojrzałą przygodę. Nie mówię tutaj o przemocy, nie mówię o zabijaniu się, urwanych głowach, torturach, gwałtach. Nie o to chodzi. Chodzi mi o pewne, pewną dojrzałość emocjonalną. I ja wiem, że tam były i rozterki samobójcze, i różne takie, ale to wszystko było dla mnie przedstawione w taki sposób zbyt nastolatkowy. Zapoznałem się także z kilkoma recenzjami zagranicznymi, negatywnymi odnośnie Drogi Królów na YouTubie, tak żeby skonfrontować moje spostrzeżenia z tamtymi. I jeden z autorów, którego tam gdzieś podlinkuję w komentarzu pod filmem, radzę sobie ten materiał oglądać, jest całkiem dobry, gość jest ogarnięty i jak najbardziej wiarygodny. Wierzę w jego znajomość literatury ogólnie, nie tylko fantastycznej, i on rozumie, czym jest fantastyka. Warto posłuchać, chociaż jest bardziej wredny niż ja. I tak, on też miał to spostrzeżenie, że w sumie to jest młodzieżówka, to nie jest powieść dla dorosłego odbiorcy, co oczywiście nie znaczy, że dorosły odbiorca nie może cieszyć się młodzieżówkami. Natomiast miał gość też trafne spostrzeżenie, którego ja nie miałem, ale po usłyszeniu uznałem, ty kurczę, faktycznie. I porównał twórczość Sandersona do filmów Marvela. I ja jestem absolutnym antyfanem filmów Marvela. Uosabiają to, czego ja nie lubię w kinie rozrywkowym. Nie wierzę w tą akcję, nie wierzę w tych bohaterów. Tak, wiem, że to kino komiksowe, ale były filmy komiksowe z wcześniejszej epoki, które łykałem, ale takie te typowe Marvelówki, dla mnie to jest papka. I Sanderson miał też trochę taki, taki klimacik, że to jest zbyt umowne, zbyt, jak dla mnie, spłaszczone, nie wybrzmiewa to wszystko. Jest nieco karykaturą realizmu. Wiem, że to może brzmieć surowo i nie chcę, żeby brzmiało surowo. Chodzi mi tylko o ukazanie moich odczuć, że było to zbyt umowne, przez co nie mogłem przejmować się losem świata i bohaterów, ponieważ nie polubiłem bohaterów. Byli dla mnie zbyt prości, chociaż to też może kwestia nie ich, ich konceptu, tylko sposobu, w jaki są przedstawieni. Pamiętam wątek, gdy pojawiła się yy, Shallan i była scena, która na początku, nie, nie, nie znamy bohaterki i trzeba jej jakoś pokazać jej charakter, kim ona jest. I miała tam rozmowę z kapitanem statku, to, bo tam, tam ją przy, przypłynęła chyba i była taka rozmowa, która miała ją ukazać jako taką inteligentną, rezolutną, bystrą i w istocie dialog, scena ukazywały ją jako taką, hej, czyli wszystko w porządku. Scena pokazuje, jaka jest bohaterka. Tylko, tylko to miało w sobie coś takiego jak w teleturniejach, kiedy pokazuje się widzom, że teraz macie bić brawo, aplauz. Nie, nie, nie poczułem tego z poziomu, że scena to wyraża, tylko jest mi to powiedziane jakby. W łopatologiczny sposób. Rozumiem, co scena miała mi pokazać, załapałem, o co chodzi, ale nie, nie wybrzmiało to w sposób naturalny, który by nie był dla mnie wybijający. Ja, ja widziałem taką rękę, która steruje kukiełką, podczas gdy w dobrej literaturze ja nie widzę ręki, która steruje kukiełką, tylko widzę kukiełkę, która jest tak realistyczna, że biorę ją za postać. I tego niestety nie dostałem. Dwa słowa jeszcze o klimacie i samej budowie świata, bo Sanderson kojarzy się przede wszystkim z tym, że tworzy dobre koncepty światów, złożone światy, unikatowe zasady i tak dalej. I ten świat taki jest. Tylko, czy to znaczy, że nie mam do niego uwag? Mam tylko taką, że no, mi się nie podobał. To jest kompletnie świat yy, nie z mojej bajki. Nie takiej fantastyki lubię. Jest dla mnie, to jest oryginalna rzecz, tylko że oryginalności nie postrzegam jako coś czysto pozytywnego. Jest dla mnie zbyt dziwny, zbyt przekombinowany w ten sposób, którego ja akurat y, nie lubię. Natomiast, co bardzo doceniam i to jest y, największy plus, jaki widzę w tej twórczości, nawet jeżeli do mnie nie trafia, ale przyznaję, że obiektywnie jest to plus, to to, że w wielu innych książkach fantasy, nawet w filmach, serialach, fabuła, która jest nam przedstawiana i dane postacie, można by było wyciąć, przenieść do innego uniwersum i wrzucamy tą fabułę i tych bohaterów w inne uniwersum fantasy i ta sama historia może się tam wydarzyć. Jakaś wielka wojna ze z jakimś tam zwykłym y, wielkim lordem, y, cokolwiek. I tak często, tak często by to można było zrobić. Czyli ta historia nie jest aż tak związana ze światem, żeby była dla niego unikatowa. Natomiast u Sandersona yy, Zasady świata, historia i to wszystko jest tak ze sobą splecione, że tych bohaterów, ich życia, to co ich stwarzało, historii, tej opowieści całej nie mógłbym wyrwać i wrzucić na przykład w Śródziemie, żeby tam to się działo. Tam to nie zadziała. I koncept burz, koncept zbierania energii, która jest też, ma, ma różne zastosowanie, jest też walutą, to wiecie, mi się skojarzyło z serią gier Dark Souls, gdzie pokonując przeciwników dostajemy punkty, które są duszami i za te same dusze możemy rozwijać postać, levelować ją, a jednocześnie te same dusze są walutą, żeby kupować rzeczy w sklepie. I podobny mechanizm właśnie yy, zaobserwowałem tutaj. I uważam, że tak, to jest ciekawe i doceniam konstrukcyjnie ten świat, że ta historia może dziać się tylko w tym świecie. Jest dla niego przeznaczona, jemu dedykowana i przez to unikatowa i nie można jej tak wyrwać. Inna sprawa, że chociaż to doceniam, po prostu nie jest to dla mnie, nie podobał mi się świat, historia. Yy, mówiłem, że nie skończyłem książki, to prawda. Yy, poległem, starałem się, ale w pewnym momencie uznałem, no to nie ma sensu, ja się męczę. I to nie dlatego, że ja nie potrafię zrozumieć złożonej fabuły albo męczą mnie długie książki. Po prostu ta opowieść mnie nie zaintrygowała. Nie polubiłem bohaterów, nie zainteresowało mnie tutaj w zasadzie nic i nie miałem, nie miałem wystarczającej ilości powodów, by brnąć dalej. Jedyne, co sprawiało, że brnąłem dalej, to zapewnienia, że końcówka jest dobra, że trzeba przebrnąć tam przez sześćset siedemset stron i pod koniec się robi ciekawie, że wtedy nabiera wszystko sensu i robi się ciekawie. Ja mogę wierzyć, że tak jest, ale to nie było warte, żebym przekopywał się, tracąc czas przez rzeczy, które mnie nie ciekawią. To jest taki... Obudził się we mnie szacunek do samego siebie. Autorze, autorze drogi, nie szanujesz mojego czasu. Raczysz mnie rzeczami, które można powiedzieć, że budują świat, czy pozwalają w to wejść. Może dla kogoś jest to imersyjne. Ale ja mówię, ja tego nie czułem. Mnie to nużyło, odrzucało i też widzę po opiniach, że wielu nawet fanów przyznaje, że jakby to było krótsze, to w sumie nic by się nie stało, jakby parę rzeczy można było wyciąć czy pominąć. I ja się troszeczkę tak obruszyłem. No nie, nie daje mi to satysfakcji, więc nie będę robił czegoś na siłę, wbrew sobie, nawet jeżeli końcówka ma mi to poniekąd wynagrodzić, ponieważ młodemu twórcy, który by składał książkę do wydawnictwa, mówi się: słuchaj, zainteresuj wydawnictwo swoją twórczością już od pierwszego zdania, od pierwszego słowa, żeby ten pierwszy rozdział był wciągający, żeby już początek intrygował.
A tutaj przekopałem się przez no trzy czwarte książki i, i nic. Nic nie pykło, nie poczułem, więc uznałem, nieważne, szanujmy się, nie zrobię tego, nie, nie przejdę dalej. I ja mam dużą też wyrozumiałość do tego, że powieść potrzebuje czasu, żeby się rozkręcić. Ja wiem, ja wiem, ja lubię misternie budowane klocki. Ja jak najbardziej darzę wielu autorów takim kredytem, że okej, na razie mnie to nie jara, nie wciąga, ale brniemy dalej. Okej, rozumiem, budujesz to, w porządku. Ale tutaj zorientowałem się, że w momencie, kiedy uznałem, że to już powinien być ten drugi etap, no to ciągle jesteśmy na pierwszym, albo inaczej. To był już drugi etap, ale odczuwalny tak samo jak ten pierwszy. I uznałem, no ten, ten związek mój i Sandersona, mój i tej książki się nie rozwija. I ja wiem, że napisał wiele innych rzeczy, może lepiej byłoby zacząć od czegoś innego, ale ja się zraziłem. I ja po Sandersona już nie będę raczej sięgał. Nie mówię, że nigdy. Może kiedyś, jak będę miał bardzo dużo czasu, ale w czas, który poświęciłbym na przeczytanie samej Drogi Królów, ja w tym czasie bym przeczytał na przykład całą jakąś serię starych książek fantasy, gdzie jedna książka miała na przykład dwieście stron. Nie wiem, saga o Elryku, dwieście trzysta stron miało, więc przeczytałbym praktycznie całą, całą sagę od nowa w ramach jednej książki. Albo wszystkie historie o Conanie, Kane'y jeszcze, jeszcze by zostało. Ja wiem, to wymienione przeze mnie pozycje akurat są proste, więc rozumiem, to nie jest dobre porównanie, ktoś może mówić, że to jest złożona historia i tak dalej. Ja nie mam nic przeciwko złożonym historiom. Ja lubię historie proste, lubię historie złożone, jestem na to otwarty, lubię unikatowe światy, ale tu nie podobał mi się ten świat. Doceniam konstrukcję, ale po prostu mi się nie podobał, nie spodobała mi się opowieść, nie polubiłem bohaterów, a całość wybrzmiała mi pewną sztucznością, naiwnością adresowaną dla amerykańskich nastolatków. Ale mówię, to jest, to są moje odczucia, to jest moja opinia, to jest, to jest dla mnie taki trochę książkowy Marvel. Tyle z mojej strony. Odsyłam Was jeszcze do recenzji, którą zamieszczę w linku w pierwszym komentarzu pod tym nagraniem. To jest filmik po angielsku, ale uważam, że jest tam dużo ciekawych spostrzeżeń, więc niezależnie od tego, czy Sandersona lubicie, czy nie lubicie, zawsze warto zapoznać się z innym spojrzeniem, zwłaszcza jeżeli jest ono sensowne, a nie wzięte gdzieś tam od czapy. No nic, dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!